Challenge taki, kto ostatni się skwasi, ten wygrywa tysiąc euro.
No to ja przegram.
Leży na stole. No zobaczymy, kto wygra.
Najbardziej słony ogórek możliwy w
<laughs> Tak?
Kurwa, to
sprzedaży.
Ale po takim...
trochę wygląda jak ekipa u Freeza, kurwa.
Bez kitu.
Ale po takim solidnym kawałeczku, nie?
Jo.
Na razie po kawałeczku takim...
Nie, w takim dużym.
Każdy po plasterku.
No.
Nie, po plasterku na razie, żeby...
Nie, tu jest otwarte. No dobra, otwórz.
To od razu, kurwa, ten, zajemy każdy po takim ogórze, kurwa, i kto wpierdoli pierwszy.
Tylko musisz uważać, żeby... Nie, nie.
<laughs> Jo, to
Cały.
Jo.
wygrywa.
Wy jesteście pojebani, kurwa!
Dobra.
Ten ostry ogórek cały zjeść.
Nie.
Uwaga.
Nie, ostry to nie.
On będzie mokry kapać, nie? Jaki kurwa
Weź go
Jaki on jest
ogór.
na tym.
wielki, co jest?
Jaka kurwa kierda.
A jak śmierdzi. Sama chemia.
Jak śmierdzi.
O Boże, fuj!
Sama, sama chemia.
Ja pierdolę, co to kurwa jest?
Pokaż. Fu, jak to śmierdzi.
O.
Jebie to jak chuj.
Ale on to nawet nie... To nawet...
Operator chce powąchać?
Nie, nie, dzięki.
To nawet nie kwaśnością.
Czeniu żega!
Cztery.
Ale to ja chcę środkowy.
Ale ten... O Jezu, jak to śmierdzi.
Jo.
A to jak po plasterkał, czy co?
Po plasterku. Ja więcej...
Po plasterku.
Mniejszy!
Ty!
Takim większym, nie?
Po plasterku!
Mniejszy!
Dawać, dawać mnie tego noża.
Tak, normalnym takim raz.
Plasterek.
Ja pierdolę.
Dwa.
Te, te dziołcha, bo to każdy coraz grubszy, kurwa, wychodzi.
Każdy kolejny. Fu, jak to śmierdzi.
Strasznie.
Was jest czterech, nie?
I cztery.
Cztery. Dobra.
Julian?
Ale strasznie!
Ale...
Jak to kurwi!
Bardzo śmierdzi. Tak strasznie śmierdzi, co?
No.
Okropnie. Masz?
Ej, to będzie jeszcze gorsze od tego chipsa, ja się...
To, ej, to już wiemy, kto na pewno tej kasy nie wygra.
Sama chemia!
On już przegrał.
Ej, wiecie jak to...
Bierzesz?
No.
To jak się popłakał.
Wiecie jak to śmierdzi?
A ja mam wrażenie, jakbym plastik, kurwa, ty taki...
Ja...
No!
Czym?
Taki,
Plastikiem!
No, plastik.
kurwa, nagrzany plastik, kurwa.
Jakby może... Jakby przeszło tym.
Stopiony plastik. Bo to przeszło pewnie cały czas w tym, w tej zalewie, w tym.
Ja nie wiem, czy ja to pogryzę w ogóle.
No, trzymaj.
Od razu, naraz trzeba całego do buzi wsadzić.
Fu.
Cię pojebało cię chyba, kurwa.
Nie.
Jak? Od razu całego. Na
Ja będę
Ja, ja
trzy.
patrzał.
mogę polizać
Dobra.
Nie, całego.
najpierw.
Nie, dobra, kurwa, na całego i chuj.
Całego.
No i...
Całego.
A gdzie, a gdzie możemy wypluć?
Do zlewu, kurwa, no gdzie?
Ej, jeszcze trzeba trochę przedłużyć, żeby krótkie nie było. Także pierdolcie farmazony.
No nie, no kurwa, ty no...
Nie, to zróbmy najpierw tak.
Nie.
Najpierw poli...
Ale jak poliżesz, to się zrazisz. Najlepiej
Nie.
Nie, nie,
całego.
No, nie.
właśnie o to chodzi.
Nie.
Najpierw poliżemy, a
Nie.
Całego od razu.
potem od razu trzeba wsadzić. Liżesz i wsadzasz.
Wypierdala, nie chcę tego człowieku.
<clears throat> Jeszcze się to cofnę.
Idź, ale kamerę masz.
Co?
Liżesz i wsadzasz całe do morza.
Dobra, bo mi już cieknie
O, od razu.
Ja wolę nie
to kurwa po łapach.
Dobra.
lizać, ja od razu
Od razu
Ja nie
wsadzam całego.
całego do buzi.
domyję tych rąk.
Dobra, wszyscy gotowi?
Ale ja tego nie zmieszczę.
No tu.
Mnie...
Zmieści.
No już kurwa, no.
Dobra. Raz, dwa,
Trzy,
Raz, dwa.
trzy.
dwa, trzy.
Daj mi to.
Wy jesteście pojebani, kurwa! Tego się jeść nie da! Pierdolę.
Ja nie wiem, co oni gadają.
Kurwa. Da się jeść, ale jest strasznie.
To bo... Jest dziwne w smaku strasznie.
Sam plastik.
Typu... No, taki jakby on był stary.
Jakby on już przeszedł po prostu tym całym, nie?
Za bardzo, ale ogólnie...
Ja pierdolę.
Sam plastik.
Strasznie, no. Ale poza...
To pożygał się? Ja pierdolę.
O kurwa! Poszedł, czyk!
Kwaśny nie jest w ogóle, ale...
Nie, kwaśne nie jest w ogóle.
To one wpierdalają dalej, ja pierdolę, ale kurwa.
Dobre. Nie narzekam.
Znaczy nie jest to dobre,
One wpierdalają dalej, człowieku.
Jakbym...
Nie jest to dobre, ale jest taki posmak!
ale jest zjadliwe, bo czuć po prostu plastik. To przeszło strasznie plastikiem, ale...
No, przeszło całym tym.
No.
Kurwa, to śmierdzi, jakby ktoś skarpet dwa tygodnie nie ściągał.
Ale to... Ale człowieku, to w porównaniu do kiszonych ogórków, jak robi moja babcia, to jest nic.
Ja pierdolę.
To się umywa do tego.
Ale to, ej, ale to nie jest ten, to nie jest problem, że to jest kwaśne.
No to musi...
Nie jest kwaśny
Tylko to...
Kurwa, ty, ty
wcale, w ogóle.
To jest niedobre!
wpierdalasz plastik, kurwa.
No, to jest kurwa niedobre w smaku, to jest ohydne.
Chłopie, ja próbowałam smaczków od konia.
Ble.
Strasznie śmierdzi, no.
To, to, to hajsu musicie się chyba podzielić.
No to...
Ohydne.
Po pięćset.
<laughs> A jak?
Ble.
Leży sianko.
Ta jest.
Dzięki.
O kurwa.
Nie, ja jestem out. Weź mnie w ogóle nie nagrywaj.
Ja pierdolę.
To co, jedziemy do sklepu jeździeckiego, nie?
A jak?
Jo.
No jak?
Kurwa, fuj.